Dzień dobry i witajcie w kolejnym odcinku.
Dzień dobry.
Jesteśmy w miejscu Fairy Pool. Tutaj zaparkowaliśmy samochód i słuchajcie, podłożyłem kamień pod koło, bo on jest na bardzo pochyłej, takiej powiedzmy platformie. I wyobraźcie sobie, gdyby miał zjechać tu na dół. Może przesadzam trochę, ale, ale lepiej być bezpiecznym. My jesteśmy gotowi. Spreje na meszki zabrane. Woda w plecaku, kilka batoników. I zobaczymy, na ile nam kondycja pozwoli. Będziemy szli wzdłuż tej rzeki. Tak wysoko, jak się da. Parking dla kamperów kosztuje osiem funtów za cały dzień. Nie można tutaj zostać na noc. Można tylko zaparkować na cały dzień. Opowiem Wam troszeczkę o tym miejscu. Fairy Pools to jest jedno z najbardziej znanych miejsc na wyspie Skye. Jest to taka trasa widokowa u, powiedzmy, w cieniu najwyższych szczytów na wyspie Skye. Prowadzi ona wzdłuż takiego strumienia, gdzie można zobaczyć bardzo widowiskowe wodospady, bardzo ładne kaskady wodne, a przede wszystkim takie powiedzmy naturalne baseny z, przejrzy- z bardzo przejrzystą wodą. A trasa prowadzi praktycznie na szczyt tych pięknych gór. Jest środek tygodnia. Ludzi jest trochę, ale powiem Wam, że nie jest jakoś zatłoczone. Przeprawiamy się. Jedno z pierwszych pięknych miejsc na naszej drodze. A bus stoi tam, na górce. Dwie rady, słuchajcie. Nie wybierajcie się tutaj bez zabezpieczeń na... Jest i Elka. Bez zabezpieczeń na te meszki. A druga sprawa, musicie mieć wygodne, najlepiej wysokie buty, które będą zakrywać kostki. Dlatego, że nawet już widzieliśmy przy wejściu dziewczynę, która miała skręconą nogę, a co miała na sobie? Miała na sobie zwykłe, luźne kalosze. Krótka przerwa. I zobaczcie, jaki ładny wodospad. Jeden z pierwszych basenów. Super to wygląda.
Widzicie ten kolor wody? Zobaczcie to. Tak to się pięknie przelewa między skałami. Robi ogromne wrażenie, naprawdę. Polecamy to miejsce z góry. Pomyślcie sobie, ile woda czasu rzeźbiła te skały.
Ta woda jest tak czysta, że można tutaj sobie stać i liczyć kamienie. Wszystko widać.
Zobaczcie, zastanawiałem się, w którym momencie przyjdzie komuś wejść do wody. I faktycznie weszli. Musi być bardzo lodowata. Także brawo za wytrzymałość. Sprawdzamy temperaturę wody.
No, nie wykąpałabym się.
Nie wykąpałabyś się? No to się nie wykąpiemy. Czyli jest bardzo zimna, tak?
Bardzo.
Pies się chłodzi, ale wrócić nie może. No, dawaj, dawaj mały. Pa, taki tata. Tak poszło. Bardzo mi się podobają te góry. Zobaczcie te chmury na szczytach. Tak wygląda ta mapa ścieżki wzdłuż tego potoka. I tu jak widzicie jest taka sterta kamieni i to jest raczej to. I ta ścieżka teraz idzie w lewo, czyli tutaj, wzdłuż tego lasu, który jest tam, i z powrotem do parkingu, który jest tam, przybliżę wam. Natomiast my mamy jeszcze trochę siły, nie jesteśmy tak zmęczeni, dlatego idziemy w tą przełęcz. Weszliśmy w tą przełęcz, ale patrzcie się, no robi się trochę niebezpiecznie, my nie mamy sygnału. Elka też się trochę boi, dlatego nie będziemy ryzykować.
Jest pięknie. Posiedzimy sobie tutaj chwileczkę, odpoczniemy i ruszamy w dół. Ja wam chciałem powiedzieć o klimacie, jaki tu jest. Jest to zdecydowanie klimat z mojego dzieciństwa. Może ja nie pochodzę z tak wysokich gór, bo pochodzę, pytaliście się w komentarzach, to wam powiem, pochodzę ze Starego Sącza, który serdecznie pozdrawiam wszystkich ze Starego Sącza. Elka też pozdrawia. I z Lublina. Mamy nadzieję, że nas oglądacie. Także na pewno nakręcę wam vloga ze Starego Sącza i z Lublina. I pokażemy wam, co mamy tam do zaoferowania ciekawego. A my odpoczywamy i wracamy. Opuszczamy tą piękną przełęcz. Odpoczęliśmy sobie. Gotowa? Teraz idziemy do tego lasu na dole. Wiecie, czego poszukać. Wiem, że powtarzam ujęcie, ale teraz z innej perspektywy. Naprawdę warto tu przyjechać. Jeszcze jedna ciekawostka, jeżeli chodzi o te meszki, tak zwane midges, to nie musicie nic stosować, jeżeli wiatr wieje więcej niż cztery metry na sekundę. Wtedy one nie latają, nie gryzą. Pamiętajcie, żeby zabrać ze sobą w trasę buty wodoodporne, jak będziecie szli w lewo od kamieni, dlatego że trasa jest bardzo mokra. Bardzo mnie ciekawi historia tych kamieni. Zobaczcie, jaki musiał być zawał skalny, że one doleciały aż w to miejsce. Teraz jeszcze pokażę wam tą trasę z góry. My zrobiliśmy taki trójkąt. Tu widać ten strumień, wodospady i te baseny naturalne, wyżłobione. My zrobiliśmy taki trójkąt, bo przeszliśmy tutaj dołem tej góry i wracamy tędy na dół na parking. My zrobiliśmy troszkę więcej. Trasa ma osiem kilometrów, my zrobiliśmy troszkę więcej, dlatego że weszliśmy jeszcze w tą przełęcz tutaj.
Poszliśmy do lasu.
I niestety jest płot. Wygląda obiecująco.
A tam widzę jakiegoś grzyba, widzisz tam?
Gdzie?
Czy co to jest? Takie brązowe.
Zobaczmy.
Nie.
Jest coś, no. Widać tam jakiś kapelusz. Eee, ty, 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 ty. Tam. No ale nie będziemy forsować tego płotu. Poza tym widać, że jest sucho. Kolejny raz. A my uderzamy na parking. I jeszcze taki bonus na koniec zostaliśmy. Na koniec trasy. Strumień. Zobaczcie.
Tak.
No i wróciliśmy na parking. Zrobiło się tłoczno, powiem wam. Masę kamperów przyjechało. Także dobrze, że wcześniej przyjechaliśmy. Większość z nich to są takie fabryczne modele. Nasz się nie stoczył na szczęście. Jest cały i zdrowy. Zobaczcie. Parking pełen. Jak przyjechaliśmy, to było kilka samochodów. To jest, to jest platforma dla kamperów tutaj. Platforma, czyli można powiedzieć poziom dla kamperów, a tam jest poziom dla samochodów na górze. Ja wam pokażę, jakie by wam polecam buty do e, trekkingu. O, tam się komuś otworzyły drzwi tylne.
Nie zamknęli, wiesz?
A, nie zamknęli. <laughs> No to, no to falstart dobry. Jakie buty ja polecam do trekkingu? Ja polecam Scarpa. Dlaczego? Dlatego, że mam je siedem lat. Wystarczy raz w roku trochę o nie zadbać. Używam ich do trekkingu, używam ich na ryby, używam ich do e, pracy bardzo często, do pracy. I powiem wam, że to była dobra inwestycja. Zresztą sami sobie przekalkulujcie siedem lat. I słuchajcie, nagram wam osobny odcinek o zabezpieczeniach samochodu. Mamy ich mnóstwo, ale to jest zdecydowanie takie najbardziej godne uwagi. Jest to safe na pedały i on jest podzielony na dwie części. On ogólnie blokuje trzy pedały gazu, hamulca i sprzęgła. A tu jest taka sekcja oddzielona, która może być używana na portfel, na inne rzeczy, takie jak telefon na przykład. No my telefonów i portfeli nie zostawiamy w samochodzie nigdy. Zawsze zabieramy ze sobą wartościowe rzeczy. Ale przydatna rzecz, naprawdę. Także polecamy wam to miejsce. Jeżeli chodzi o chodzenie tutaj z rodzinami,
Jak najbardziej można z rodzinami, można z dziećmi, można z psami, bo też były psy.
jest bardzo łatwy szlak, naprawdę każdy sobie da radę tutaj.
Nam to ile zajęło? cztery godziny z dwoma takimi dłuższymi przerwami. Zatrzymywaliśmy się też co chwilę, żeby porobić zdjęcia.
Tak, i tak samo weszliśmy w sumie w, ten, w tą przełęcz, dlatego troszkę dłużej zeszło.
Tak, i dziewięć kilometrów nam wyszło tam.
A teraz wybieramy się do miejsca, od którego wszystko się zaczęło, jeżeli chodzi o naszą miłość do, do Szkocji.
Tak. I co więcej, możemy wam, w sumie nic wam nie zdradzimy, ale nikt nam nie polecił tego miejsca w komentarzach, żebyśmy tam pojechali i ciekawi jesteśmy, czy wiecie o tym miejscu.
Ja uważam to miejsce jako Zakopane Szkocji. My wyjeżdżamy z tego parkingu. Ludzi jest o wiele więcej niż było wcześniej. Zobaczyliśmy taki drogowskaz na plażę pewną, o której w sumie nic nie wiemy, ale zaraz się dowiemy i pokażemy wam, o co chodzi. Skręcając w prawo z parkingu z Fairy Pools, dojdziecie na taką plażę. Jest tutaj szary piasek, trochę kamieni, ale całkiem przyjemne miejsce. Zobaczcie.
My się tu zatrzymaliśmy na chwilę kamperem naszym, dlatego że chcemy sobie wykorzystać resztę wody i wziąć prysznic. Tutaj sobie stanęliśmy, dlatego że jedziemy później na to pole kempingowe, gdzie tankowaliśmy czystą wodę i chcemy sobie uzupełnić wszystko i opróżnić to, co niepotrzebne. Jest tutaj pole kempingowe na końcu, jest woda, jest prąd, można się podłączyć. Też ciekawe miejsce. A my byliśmy za tą górą. Dobra.
Można powiedzieć.
Wrócili, wróciliśmy na ten punkt serwisowy.
Service Bay.
Service Bay, czyli na taki kamp, stanowiska dla kamperów. Już widzieliście. Pokażę wam, gdzie ja mam rurkę do spustu wody szarej. Przymknę te drzwi. Zamontowałem tutaj pod, można powiedzieć, pod zderzakiem takiego klipa. I tu sobie wyciągam. I leci dalej. Powiem wam, że uwinęliśmy się w jakieś dziesięć minut. Bo raz, że pada deszcz, a dwa, że meszki zaatakowały nas konkretnie.
Masakra.
Także musieliśmy uciekać.
Kompletnie. Mm.
Dobra, ale jesteśmy zatankowani i ruszamy dalej. No patrzcie, no. Ale jakie ładne, czyste, nie?
Mhm.
Po praniu w Perwollu.
Widzicie te małe muszki? To są właśnie te midżysy. I tutaj ludzie chodzą normalnie w siatkach na głowie i w rękawicach. Takich jak yy, pszczelarze mają takie siatki na twarzach.
No zdecydowanie musimy sobie takie kupić, bo jeżeli mamy...
Wcale się nie dziwię.
W tym momencie też się nie chce wychodzić z samochodu, powiem wam.
No tutaj to jest jakaś tragedia.
Naprawdę. Zero wiatru i to w sumie dlatego jest ich tyle. Tu widać z bliska, jak obsiadają samochód w tym momencie. No jest. No, po prostu śnieg.
I aż słychać, jak stukają. Normalnie musimy pozamykać wloty, bo przez wloty wlatują. Także sytuacja jest taka, że nie możemy wyjść z samochodu i cała okolica tak wygląda. Tylko odpalamy kadzidło w samochodzie. Otwieramy wentylację. Mamy nadzieję, że nie przejdą przez tę, przez tą siatkę. No nie powinny, bo tu mamy jednego osobnika, który nie może przez to przejść.
Nie może?
Nie. I będziemy się wędzić w samochodzie dzisiejszy wieczór. Szok.